Witajcie, HANDBALLTALK, część szósta. Wracamy do Was po dłuższej wakacyjnej przerwie. Dzisiaj naszym gościem Zygmunt Woźniczka, dyrektor Młodzieżowego Stowarzyszenia Piłki Ręcznej Siódemka Legnica, wybitny trener piłki ręcznej.
Dzień dobry.
Zresztą jak miałbym przedstawiać tak dokładnie, precyzyjnie, kim jest Zygmunt Woźniczka, to cały osobny odcinek trzeba byłoby poświęcić, ale zakładamy, że każdy, kto choć trochę miał do czynienia z piłką ręczną, doskonale zna legendarnego y, trenera piłki ręcznej Zygmunta Woźniczkę. Chcielibyśmy, żeby pan dyrektor wyjaśnił, y, y, skąd ten podział. Y, mamy w tej chwili Młodzieżowe Stowarzyszenie Piłki Ręcznej Siódemka Legnica, mamy y, spółkę y, Siódemka Miedź Huras Legnica. Czy to są dwa kluby osobne, czy to jest jeden i na czym to, to, to polega i z czego to wynika, panie dyrektorze?
Przede wszystkim już jak pierwszy raz awansowaliśmy w latach dwadzieścia dwadzieścia jeden, to w, w trakcie trwania sezonu Warszawa narzucił y, taki system, że y, podobnie jak w wyższej lidze, w lidze centralnej musi być spółka. I myśmy taką spółkę założyli już wtedy, ale no niestety nam się tam nie powiodło. Do końca można było grać jeszcze pod szyldem M S P R Siódemka Legnica. To było razem, myśmy grali w pierwszej lidze ce-, zwykłej i przyszedł ten wspaniały sezon, bo tylko rok byliśmy na dole. Zespół naprawdę cudownie przygotowany i awansował z powrotem do Ligi Centralnej. No i wtedy już nie było zlituj się, musiała powstać osobno, musiała powstać osobno spółka.
Czyli spółka prowadzi y, pierwszy zespół.
Tak, jest w stu procentach klub udziałowcem w tej spółce, niemniej jednak rozdzieliliśmy się. Tą spółkę poprowadził najpierw sam osobiście prezes Huras, podpisał kontrakty, umowy i w międzyczasie zszedł na pozycję wiceprezesa, polec-, powierzając młodszemu koledze Adamowi, tutaj miejscowemu Kochmanowi, który w tej chwili jest tam prezesem. Natomiast u nas powstał nowy zarząd z prezesem Pęczkiem, Piotrem, wiceprezesem Tomaszem Górecznym. My jako stowarzyszenie nie możemy wspomagać seniorów, natomiast część sponsorów przeszła razem z nimi. Tak samo dotacje seniorskie przeszły do nich.
Ten podział jest taki formalno-prawny, natomiast ja rozumiem, że i tak to wszyscy odbieramy, że wciąż jesteśmy tym samym jednym klubem. Jesteśmy siódemką Miedź Huras Legnica. A propos tych sponsorów, no bez tych sponsorów i bez y, wsparcia nie byłyby możliwe te y, sukcesy, które y, <clears throat> są świeżo za nami.
Oczywiście tak, i tutaj wrócę już do pierwszego okresu. To, że mogliśmy ten po spadku, bo to po spadku było, z reguły zespoły się rozsypują, u nas nie. Zatrzymało się to, sponsorzy z nami zostali.
I sukces sportowy to nie jest tylko trening, to jest ta otoczka, to są ludzie, którzy nas wspierają, którzy nam pomagają, a u nas od miasta spółki miejskie, I be, bo bez nich nie zrobilibyśmy nikt. Dlatego naprawdę nie wolno nigdy o tym zapominać, że bez nich naprawdę nie zrobiłoby się nic. To jest tylko, my przychodzimy na mecze, widzimy tylko zawodników. Żeby oni tam mogli wyjść, żeby mogli tak spokojnie grać, żeby się nie martwić, to za tym stoi masa ludzi, masa wspaniałych ludzi. Ja opowiem bardzo krótką historię, bo ona jest bardzo ważna. Ja tu przyszedłem jako trener i prowadziłem zespół i mówię do nich tak: słuchajcie, jutro super zagracie. A oni mówią do mnie, a dlaczego? No bo przecież macie wypłatę, dwudziesty. A oni do mnie, a za który miesiąc? I to była dla mnie straszliwa konsternacja, to było siedem lat temu. I się okazało, że ja przyszedłem na bardzo duży dług, który dzięki tym ludziom, których tu spotkałem, w tej chwili jeszcze tylko dwa miesiące spłacamy zadłużenie do zusu, to jest y, ustawowe, to jest rozłożone na raty. Ci ludzie, którzy nawet jak żeśmy spadli i tak z nami zostali, sponsorzy, y, na czele mówię z Martinem, ale też wielu wspaniałych innych. My bardzo szanujemy też ty, tych, którzy nam dają po sto złotych miesięcznie, bo też takich mamy. Y, Z tego się zbierają pieniądze na, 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 na pracę. Ja tylko też jeszcze dodam, że jak przyszedłem, to zarejestrowanych było siedemdziesięciu młodych ludzi. W tej chwili mamy sto pięćdziesięciu dzieciaczków zarejestrowanych od juniora do dzieci, a oprócz tego jeszcze osiemdziesięciu w szkółkach. W sumie mamy ponad dwieście dzieciaków trenujących i też nie zrobilibyśmy tego absolutnie bez ludzi, którzy za to, na to dają pieniądze.
Ta działalność, szczególnie chyba y, tych, tych drużyn młodzieżowych, opiera się na takim sponsoringu tych mniejszych firm, tak, który tutaj dyrektor y, wspomniał, którzy dają y, kwoty rzędu kilkuset złotych, ale jest ich sporo.
Jest ich sporo, ale też są tacy, którzy dają cały czas i to dają dość duże pieniądze i dzięki temu my możemy się rozwijać. W tej chwili też doszliśmy dość dobrze do porozumienia z dziewiątką. Oni, nie mając teraz finansów na to, żeby pokryć juniorów i juniorów młodszych, oddali nam w całości swoich zawodników. Każdy z nich, który chciał do nas przyjść, mógł przyjść, za co jesteśmy im bardzo wdzięczni, bo w tej chwili my mamy dwunastu ludzi w S M S-ie, więc te treningi do baraży byłoby za mało ludzi.
W ostatnich latach klub był mocno kojarzony z firmą Huras, z firmą prezesa Martina Hurasa, który mocno wspierał nasz klub. Czy te Młodzieżowe Stowarzyszenie Piłki Ręcznej pozbawione jest pomocy firmy Huras, czy, czy to dalej ta, ta współpraca funkcjonuje? Proszę też to wyjaśnić naszym fanom.
Tak jak mówiłem, firma przeszła co prawda do, do męskiej, ale myśmy z prezesem się do, dogadali jeszcze jak był prezesem, teraz jest wiceprezesem i on zostawił iluś sponsorów, między innymi wodociągi, między innymi S A K, to są Firmy, które z nami zostały. One wspierają młodzież tylko. Natomiast są też firmy, tak jak firma pana Grabonia, która podzieliła. Część daje na młodzież. Muszę dodać, że takich firm jest już kilka, bo też Sarif, w tej chwili są rozmowy z Maxcolem. Jest naprawdę jeszcze kilka firm, które podzielą swoje, dokładając, Gates też podzielił, tam zostało tyle, ile było do seniorów, a oprócz tego jeszcze wspomógł miesięczny, co miesiąc daje na młodzież.
Przejdźmy do tych aspektów już czysto sportowych. Poprzedni sezon fantastyczny, Mistrzostwo Polski yy, Młodzików, drugi rok z rzędu yy, pod Pana wodzą. Chyba do, yy, do tego, żeby powiedzieć, że do sezonu marzeń brako, brakowało tylko medalu w kategorii juniorów młodszych, no, piąte miejsce w Polsce. Czy mamy podstawy do optymizmu i będziemy znów mogli świętować kolejne medale? I jak yy, pan o, dyrektor ocenia te szanse?
Od siedmiu lat tu jestem. W tym czasie klub zdobył pięć srebrnych medali Mistrzostw Polski, trzy złote. W sumie osiem medali Mistrzostw Polski. I yy, co nas czeka? Czeka nas to, że w tym roku mamy bardzo mocny zespół juniora młodszego. Yy, moim zdaniem najmocniejszy i proszę się nie martwić.
Przypomnijmy, ten zespół zdobył dwa lata temu Mistrzostwo Polski Młodzików.
Dwa lata w tym składzie, tak, i te roczniki dwa lata temu, rok temu i one się z powrotem w tym roku połączyły. Siedmiu ludzi w tej kategorii wiekowej w S M S-ie w Kielcach. I oni później już na te główne zawody do nas wrócą, a w tym czasie mogą się rozwijać zawodnicy inni i naprawdę się rozwijają. Rozwijają się, no i też bez szans nie jest, nie jest drużyna juniorów, która radzi sobie w tej chwili już dobrze, a też ma pięciu zawodników, a może też skorzystać z każdego juniora młodszego. Mamy jeszcze kupę ludzi w S M S-ach, którzy wzmocnią nas na mistrzostwa, więc czy się uda medale? Co roku może się nie uda, ale na pewno będziemy walczyć w mistrzostwach Polski i to bardzo wysoko w tym roku.
Czyli czekamy na udane występy naszych juniorów i juniorów młodszych, no i trzymamy kciuki za sukcesy. <clears throat> Na koniec, panie dyrektorze, kilka zdań o, <clears throat> o pierwszym naszym zespole. Tak jak wspominaliśmy, po rocznej banicji w pierwszej lidze zespół w efektownym wręcz stylu wrócił do Ligi Centralnej. Jest pan zaskoczony tak dobrą postawą naszej drużyny?
Ja jestem naprawdę bardzo, no, bardzo mile zaskoczony. Rozmawiamy razem z trenerem bardzo dużo też, ale przede wszystkim stworzyli bardzo fajny zespół trenerzy, trener odnowy, trener główny i naprawdę przygotowali. Byliśmy razem, mieliśmy tą przyjemność na tych barażach. No, byliśmy dumni z naszego zespołu i to przeniosło się też na tą rundę. Mam nadzieję, że będą nas kontuzje omijały, bo to jest najważniejsze i będą oczywiście jeszcze wpadki, bo to jest Patrząc tak czy inaczej, jest to beniaminek i zawalczą, tak żeśmy założyli, że będą w pierwszej ósemce. Czy to się uda? Żeby się utrzymali, też będziemy zadowoleni z tego roku. Natomiast od siebie mówię, jest to naprawdę dobrze, jestem blisko. Czasami siadam z nimi nawet na ławce, yy, tylko dlatego, że yy, staram się tam utrzymać atmosferę, no bo zawodnicy ci ze mną pracowali, tam jest część moich zawodników, natomiast yy, nie wtrącam się do taktyki. Yy, jedynie to, żeby utrzymać atmosferę w czasie meczu. Nie zawsze się to udaje.
<laughs> Czyli co, tak na tą pierwszą ósemkę?
Moim zdaniem tak. Natomiast wiadoma sprawa, że no sport to jest sport. Jeżeli będą nas omijały kontuzje, jeżeli będą w siebie wierzyć, bo muszą w siebie wierzyć, muszą w siebie wierzyć, dlatego że jak w siebie nie wierzysz, nie żądaj, żeby ktoś w ciebie wierzył. To, to będzie dobrze.
To jak wspomniałem na początku, jest pan trenerem, y, legendą w naszym środowisku. Y, spod, spod trenera ręki wyszło kilkudziesięciu zawodników, y, którzy wylądowali na parkietach y, Superligi. Y, od niedawna możemy oglądać kolejnych naszych wychowanków y, na, w najwyższej klasie rozgrywkowej, choćby y, Kuba Będzikowski, Paweł Paterek, y, Wojtek Styrcz. Ci chłopcy fantastycznie sobie radzą y, na parkietach Superligi. Jak tak y, trener odpala telewizor i, i, i ogląda ich mecze, to tak, to tak cie, cieplej się robi?
Akurat te nazwiska, jak ja tu przyszedłem, oni już byli, ja z nimi nie mam ten, jedynie to, że byłem dyrektorem w tym czasie, kiedy oni się rozwijali i na pewno im pomogłem jako dyrektor, zapewniając to, że z długu wyszliśmy na prostą. Oczywiście przy pomocy tych wspaniałych ludzi, o których tu mówiliśmy, bo boję się, żeby się ktoś z nich tylko nie obraził, że, że go tu nie wymieniłem, bo ja bym ich jednym tchem wszystkim chciał wy, wy ten, bo to jest naprawdę bardzo ważne. Ja do tego wracam. Ci, ten Paterek, ci inni, oni się mogli właśnie rozwinąć tem, dzięki temu, że, że mogli tu spokojnie sobie w końcówce pracować. Ale idzie masę, są pierwsi, pierwsze powołania do kadry. To jest, yy, mogę powiedzieć, od zera mój yy, wychowanek yy, Skiba, młody, yy, Kamil, który w tej chwili został powołany do kadry starszej.
Z zawodnikami o dwa lata starszy.
Tak, z zawodnikami od dwa lata, a mówię, są na jednym poziomie.
O te kolejne, kolejnych wychowanków naszego klubu na, na, na parkietach Superligi w przyszłości możemy być spokojni.
Możemy być spokojni i wróćmy, że w pierwszym zespole całkowitym moim wychowankiem jest na pewno Kużdeba, bo prowadziłem go od dziecka.
Który zresztą po... Y, historia się zapętliła, po y, wielu, wielu latach y, wrócił do, y, do swojego byłego trenera, do klubu byłego swojego trenera. Dzisiaj Łukasz Kużdeba, najlepszy strzelec, póki co najlepszy, najskuteczniejszy zawodnik siódemki Miedź Huras Legnica w Lidze Centralnej. Panie dyrektorze, dziękujemy za tą rozmowę, a jeszcze na koniec przygotowaliśmy y, małą niespodziankę dla pana dyrektora.
Jak już dzisiaj wspominaliśmy, w maju tego roku po raz drugi z rzędu drużyna trenera Zygmunta Woźniczki sięgnęła po tytuł Mistrza Polski młodzików. Dwa złote medale z rzędu. Tutaj jest skromny prezent od kolegi Radka Starczewskiego, naszego niezastąpionego klubowego grafika i specjalisty od social mediów. To jego robota. Także w imieniu Radka i tutaj moich kolegów, którzy są po drugiej stronie sprzętu multi, multiwideo, <laughs> tak, wręczam tutaj tą, tą, tą pamiątkę na pewno tutaj u, u trenera w gabinecie e, zawiśnie na honorowe miejsce.
No jest, no jest to prześliczne, naprawdę jest to prześliczne. Na pewno powieści. I to, i to już nie, jutro nie, bo jutro Wszystkich Świętych, ale za dwa dni. No bardzo, Radku, bardzo Ci dziękuję, dziękuję też wszystkim Wam za to, że, że mogłem się wypowiedzieć. Oczywiście było to trochę chaotycznie, ale ja po prostu się nie przygotowuję nigdy. Ja mówię z serca zawsze i jeszcze raz tylko proszę, żeby wszyscy ci, którzy nam pomagają, wiedzieli, że o nich myślę. Może nie powiedziałem, ale o Was myślę cały czas. Ci, którzy łożą na ten klub.
Dziękuję.
Dziękujemy.